Witam Was, kochane byczki, na czytaniu styczeń dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Za chwileczkę zobaczymy, jak wyglądają Wasze sprawy sercowe dla singli, dla związków. No i na koniec przyjrzymy się sprawom zawodowo-finansowym. Zapraszam Was gorąco. Byczki single, kochani, pokazała mi się tutaj Wasza karta, która mówi, że w miesiącu styczniu po prostu widzicie pewne możliwości, coś się przed Wami tutaj pokazuje i oczywiście Wy jesteście chętni działać, podejmować decyzje, działacie w swoim własnym imieniu, a więc ruszacie do przodu, ewidentnie ruszacie do przodu, macie jakąś dobrą perspektywę, jeśli chodzi o sprawy sercowe. Kochani, na miesiąc listopad będzie sytuacja dla Was, że będziecie postawieni w takiej sytuacji próbowania żonglowania jakby dwoma związkami. Pojawi się tu taka możliwość, iż będzie Wam zależało, aby tutaj, aby tutaj utrzymać te dwie relacje. Tu jest też taki drobny brak równowagi w tej sferze. No i oczywiście odzywa do Was się tutaj z wiadomościami, miły, serdeczne wiadomości. To jest ktoś, kto kiedyś był, kochani, w związku z Wami, tak? To jest ktoś, kto tworzył z Wami związek oparty na czystej, pięknej miłości. I teraz do Was się odzywa. No i tutaj myślę, że właśnie dlatego wyzwaniem będzie ta siła, próba utrzymania tej równowagi, czyli żonglowanie między dwoma możliwościami, między dwoma partnerami, na którym tu, na, na jednym i na drugim będzie Wam tutaj, widzę, bardzo zależało. Kochani, no, wypadła mi karta skoczków, a więc uwaga, to jest takie ostrzeżenie, karta złamanego serca, więc tu już jest pierwsza podpowiedź od kart. Druga sytuacja, iż trzeba będzie się zastanowić, tak, nad, przyjrzeć się całej tej sytuacji. Być może tutaj trzeba będzie podjąć decyzję, ale na razie jakby trzeba, trzeba zastanowić się. Jest tu moment podjęcia decyzji, bo słuchajcie, z końcem stycznia pokazuje mi się tutaj karta diabła, a więc uzależnienie od mężczyzny, to jest mężczyzna w wieku około czterdziestego roku życia i wzwyż, mężczyzna dojrzały, bardzo dobry strateg, mężczyzna bardzo mądry, no, on chroni swoją przestrzeń, on, on nie dopuszcza niczego, co do jego, co do jego przestrzeni w ogóle nie pasuje. I tutaj jest takie niebezpieczeństwo dla Was uzależnienia się od takiego mężczyzny. No i teraz pytanie jest, czy to chodzi o tego mężczyznę, tak, nowego. Już za chwileczkę dociągnę kartę. Tak, jest to, jest to właśnie ta nowa osoba, która się tutaj Wam, kochani, tak jak powiedziałam, odzywa z wiadomościami. To są takie wiadomości na zasadzie halo, co słychać, co u Ciebie i tak dalej. I to daje początek i to jest bardzo ostrzeżenie przed tą sytuacją. To jest bardzo trudny, karmiczny związek. Coś tutaj ewentualnie jeszcze jest do przepracowania. No jeżeli zwiążecie się z tą osobą, to tutaj bardzo mocne, silne uzależnienie, tu jest też mocne przyciąganie, jeśli chodzi o mm, sferę związaną z mm, cielesnością, tak, z seksem, tak, to, to jesteście wręcz tutaj, jesteś, jesteście byczki tutaj bardzo mocno ściągane przez tą osobę. Decyzja, kochane, do Was należy, tak? Także to, to tyle, jeśli chodzi o styczeń. Teraz zobaczymy, co słychać u osób, które są w związkach partnerskich bądź małżeńskich. No kochani, tak. Wasz partner przede wszystkim uważa, że nie jesteście z nimi szczerzy, że pewne rzeczy zatailiście, coś ukrywacie przede wszystkim. I on widzi już, że ten związek już się rozsypuje, że to już się wali, że coś na kłamstwie zbudowane niestety nie przetrwa. Wy, kochani, świetnie się tutaj bawicie, jest tutaj po waszej stronie trzecia osoba w związku, a więc mm, zabawa, flirt, yy, tak jak powiedziałam, yy, wy swojego partnera widzicie jako osobę, yy, która jest bardzo zapracowana, być może ta sytuacja, yy, który jest zainteresowany tylko i wyłącznie pracą, yy, wybijaniem tych talarów. Yy, nie ma tutaj karty żadnej uczuciowej, więc yy, bardzo zawodowo partner wasz, wy widzicie partnera swojego, że jest związany, być może nie poświęca wam czasu. No i tutaj z waszej strony chęć bawienia się w układzie e, trzech osób. Także e, już partner się, kochani, tego domyśla, już widzi was jako osoby nieszczere, które coś ukrywają, a więc są pewne podejrzenia. E, rozłączyć was może właśnie ów ten mężczyzna, a więc to jest To jest ktoś spod znaku ryby, to jest mężczyzna w wieku około czterdziestego roku życia i wzwyż. Mężczyzna, który tutaj może rozwalić albo już rozwalił wasz związek, tak? Się może przyczynić do tego. No i wy, kochane byczki, jesteście w związku z tym waszym partnerem i niestety tutaj sprawy wyglądają, jakieś sprawy, decyzje sądowe. Nie wiem, czy tutaj nie zapachnie rozwodem, bo wasz partner definitywnie już nie widzi, nie widzi tutaj przyszłości dla tego związku. Już raczej jest tutaj destrukcja pełna. No i z miesiącem lutego ja widzę, że kochane byczki, zaczynacie nową, nową drogę, tak? Nową drogę. Ja tu widzę silne powiązanie z kartą z singlami, tak jakby, jakbyście tutaj w karcie singli też wyszła ta, Wam ta karta, jakby tutaj wskazuje, że też pewien związek, pewien układ jest za Wami i Wy ruszacie w nową, w nową drogę. I tak samo tutaj. Luty, nowa droga, bierzecie sprawy w swoje ręce i idziecie dalej, tak, do przodu. Nie oglądacie się za siebie, jednakże tutaj są jakieś sprawy sądowe dla Was, jakieś sprawy prawne. Dobrze, jeszcze pozostała dla Was, byczki, sfera zawodowa. Kochani, no tak, tu gdzie pracujecie, tu gdzie współpracujecie, jest wspaniała, miła atmosfera. To jest, to firma może być związana z jakimś handlem, handlem ładnymi rzeczami. Na pewno atmosfera w tej pracy jest bardzo taka fajna. I tutaj wyzwaniem na miesiąc, na miesiąc styczeń jest przedstawienie jakiegoś pomysłu, jakiegoś planu. Coś wymyślicie, zainspirujecie, zaciekawicie jakimś pomysłem, bądź sami na siebie będziecie mieli pomysł. Karta rady jest, abyście szybko działali, obrali ten cel i działali do przodu. Tu nawet jest jakaś podróż służbowa, delegacja dla niektórych z Was. I słuchajcie, na koniec, na koniec stycznia będziecie w sytuacji wyboru. Będziecie się zastanawiali tak naprawdę, którą opcję wybrać, bo tutaj z zewnątrz jest też jakieś zawieszenie, jeśli chodzi o pracodawcę czy osoby, które z Wami współpracują. Jest tutaj moment zawieszenia, czyli zatrzymania. Mimo to staniecie na rozdrożu. Staniecie, kochani, na rozdrożu. I teraz dociągnęłam dla Was kartę. I tutaj mamy trudną przeprawę, kochani.
Trudną przeprawę, trudne czasy, tu są jakieś uzależnienia, duża rywalizacja w pracy, dużo obowiązków. Pojawi się też osoba, która będzie chciała Wam przeszkodzić, zaszkodzić i praca, w której Wy, kochane byki, jest, będziecie wręcz mistrzami, praca mistrzowska z Waszej strony. Troszeczkę będziecie, kochani, też zblokowani, blokady wynikające z Waszych przemyśleń i sytuacja się uspokoi, zrównoważy. Zrównoważy, powieje szansą, tutaj jest decyzja, zażądacie pewnych rozstrzygnień, pojawi się szansa, możliwość i będziecie w karcie Królowej Denarów. A więc bardzo fajnie się tu kończy, troszkę jest zamieszania, ale warto, kochani, warto, warto być Królową Denarów. Dobrze, dziękuję Wam, kochane byczki, za uwagę i jak zawsze zapraszam Was do następnych czytań. Miło mi było Was gościć. Dziękuję. Witam Was serdecznie, wszystkie osoby spod znaku Panny. Kochani, mamy styczeń dwa tysiące dwudziesty pierwszy, przed nami czytania dla Was. Najpierw zajmiemy się sprawami miłosnymi, to dotyczy singli, a następnie związków małżeńskich, partnerskich. No i na koniec zajrzymy, co słychać w kwestii Waszej finansowo-zawodowej. Kochane panny, single, widzę, że jesteście na takim etapie, iż pewne sprawy uczuciowe u Was zawisły, tak? Zawisły, zostały wstrzymane, zatrzymane. Dużo miałyście czasu na to, aby pomyśleć, spojrzeć na pewne sprawy z innej perspektywy. Nie nawiązywałyście żadnych kontaktów, nie starałyście się bądź nie mogłyście uczestniczyć tutaj towarzysko. Wiadomo, pandemia, więc tutaj niestety musieliście pozostać w domu. To też może być przyczyna tego, że jakaś choroba czy, czy inne sytuacje spowodowały, że jesteście właśnie w karcie wisielca, a więc zatrzymanie tych wszystkich spraw. No ale kochani, tutaj na styczeń szykują się zmiany. Pojawia się, wyzwaniem będzie partner, pojawia się nowy partner z czystymi intencjami, osoba bardzo szczera, uczciwa przede wszystkim, osoba bardzo, bardzo serdeczna, osoba pomocna. Ktoś idzie do Was, oczywiście będzie się zastanawiał, tak? Zastanawiał się nad Wami, czy przypadkiem to Wy nie jesteście tym rycerzem buław, ale, a więc osobą, która ma chęć jedynie romansowania, tak? I to będzie jedyny powód zastanawiania się tej osoby. I z końcem stycznia będzie tutaj jakiś taki konflikt, będzie rywalizacja, będzie dużo osób zainteresowanych, dużo zamieszania, rywali przede wszystkim. I sytuacja się tutaj uspokoi, kochani. Rada od kart dla Was, abyście się nie zamartwiali tą sytuacją, która się tutaj jakby pojawi, tak? W postaci, postaci piątki buław, ponieważ tutaj macie kartę takiego zrównoważenia, wyciszenia, uspokojenia sytuacji. Także myślę, że bardzo fajne czytanie dla Was, kochane panny. Teraz przejdziemy do osób, które, które żyją w związkach małżeńskich, partnerskich. Otóż, kochani, tutaj pokazuje mi się romans. Jesteście, kochani, w romansie, związku, e, związku, który, dla których wasz partner, e, wasz partner jest kochankiem, tak? E, jest waszym kochankiem, e, kwitnie tutaj romans. E, wasz partner panny wie, że to jest ostatni moment na to, żeby ta, ta relacja jakby o, ożywiła się, tak? Znowu na nowo została powołana, tak? Bo tutaj widać, że na nowo, na nowo ta relacja została powołana, tak? Do życia. Na nowo się spotykacie, romansujecie. Wasz partner widzi, że przed wami jednak jest bardzo trudna droga, a to dlatego, że wy, kochani, jesteście w innym pewnie związku, w innych układach, bądź są jakieś okoliczności, które przeszkadzają w byciu razem. I wasz partner zdaje sobie właśnie sytuację, że, że są pewne okoliczności zewnętrzne, które, które no, uniemożliwiają wam spokojne spotykanie się i bycie razem, tak? Słuchajcie, wy jako osoby tutaj jesteście zakochane, dalej chcecie kontynuować ten związek, tutaj jest piękna miłość, początek, znowu to wszystko rozkwita. Wasz partner chce, chce jednak czegoś więcej, chce być krok dalej. To już jest moment, kiedy on chciałby być waszym cesarzem, a więc mężem, stałym partnerem przede wszystkim. Ten status romansu już nie za bardzo mu tutaj, mu tutaj zależy. Was łączą miłe wspomnie, miłe, miłe spotkania, flirty, radość, tutaj seks, takie oczarowanie sobą, wręcz Jedna z osób z Was bardzo mocno przyciąga, błyszczy wręcz, jest taką właśnie osobą, która ściąga na siebie całą uwagę, tak? Kochane panny, ja tu widzę, że w styczniu nadal będziecie kobietą w ukryciu, będziecie kochanką, nadal, nadal będziecie ukrywane. Tutaj brak równości, brak równości w dawaniu i braniu, chęć, chęć wyjścia z tego układu, porzucenia swojego legalnego związku, wyjścia, wyjścia z tej sytuacji. No i tutaj jeszcze pokazuje się no, chęć jakby podejść, podejść, podjęcie decyzji, tutaj jeszcze stoi nad, nad, nad tą decyzją, cały czas się kładzie ten rozsądek, tak? Ten rozsądek, do, czy wybrać właśnie ten związek, czy, czy, ten, czy te spotkania, te skoki w bok, że tak powiem, czy tego, czy tego rycerza buław, tak? Który niesie tutaj namiętność, niesie fajne, miłe chwile, jest waszym kochankiem, tak? No i tutaj, i tutaj na styczeń niestety nadal będziecie, będziecie kobietą w ukryciu, kochane. Co dalej? Dalej ja tu widzę, że jest jakieś rozstrzygnięcie, jest definitywnie, jest coś się dzieje, ale to już w okolicach lutego. Jest jakaś szczera rozmowa i rozpoczęcie zupełnie czegoś nowego. No, zobaczymy, jak to się ułoży jeszcze za miesiąc, tak, przy następnych rozkładach. Tutaj jedynie co może Wam zaszkodzić, a mianowicie sytuacja, która złamie serce jednego z Was, tak, i to Was, to Was całkowicie odsunie od siebie. Czyli rodzaj takiej zdrady, tak, nawet. Dobrze, teraz panny, wasze, wasze sprawy zawodowe, wasze sprawy finansowe. Kochani, widać jasno, że niektórzy z Was odeszli od jakiegoś, od jakiegoś, z jakiegoś miejsca zatrudnienia, bądź przenieśli się gdzieś do jakiegoś innego, nie wiem, wydziału, tak? I jesteście na tym etapie rozpoczęcia czegoś nowego. Tutaj są jakieś rozstrzygnięcia, decyzje sądowe, sprawy, jakieś zgody, pozwolenia. I oczywiście na, na koniec, na koniec stycznia pokazuje się bardzo fajna sytuacja, więc ci, co się starali o kredyt, jak najbardziej jest wypłata. Ci, którzy mają swoje firmy, macie fajnego sponsora, który da Wam pieniądze na, na tą inwestycję.
Bądź będzie jakaś wypłata dla niektórych z Was większych pieniędzy, tak? Na pewno tutaj dużo Was czeka obowiązków do załatwiania, wiele spraw trzeba będzie załatwiać, to będzie Was bardzo mocno przesilało. No i rada od kart, abyście jednak podjęli tą współpracę, dogadali się, że to Wam przyniesie dobry układ. Dobry układ. Także to tyle, kochane. To tyle, jeśli chodzi o sprawy zawodowe i finansowe. Dziękuję za uwagę i jak zawsze zapraszam do następnego razu. Witam Was serdecznie, wszystkie osoby spod znaku zodiaku Koziorożca. Kochani, za chwileczkę czytania na miesiąc styczeń dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Zaczniemy najpierw od sfery uczuciowej, przyjrzymy się sprawom, które się tam dzieją u singli, a następnie w parach, w związkach małżeńskich, partnerskich. No i na koniec zobaczymy, co słychać w kwestii finansowo-zawodowej. Dobrze, zapraszam teraz single spod znaku Koziorożca. Kochani, do tej pory ta sfera uczuciowa u Was tutaj wiało chłodem, tak? Powiedziałabym, nic się nie działo i na miesiąc styczeń, na miesiąc styczeń pojawia się jako wyzwanie kobieta, kobieta atrakcyjna, która potrafi bardzo doskonale pokazać tą swoją kobiecość, te atrybuty w sposób taki bardzo ponętny i jest to osoba bardzo mądra, ale ona będzie w charakterze waszej kochanki, tak? I jest tutaj początek właśnie takiego flirtu, takich spotkań, randek, tak? Natomiast, kochani, na koniec stycznia będzie to taka sytuacja troszeczkę dla Was ciężka, ponieważ pojawiła się tutaj karta konfliktu, karta dziesiątki mieczy, a więc nieprzespane noce, coś będzie Was martwiło, ta cała sytuacja będzie Was martwiła. Na kartę dziesiątki mieczy położyła się karta siły, czyli dużo emocji, dużo siły z Waszej strony, dużo wysiłku, ta relacja będzie kosztowała i w dodatku jeszcze złamane serduszko. Także, kochani, Jakby nie widać tutaj rozwiązania pomyślnego, jeśli chodzi o relację z tą kobietą. To będzie kobieta, która będzie chciała utrzymywać tą relację, kochani, w tajemnicy, a więc wszystkiego do końca nie będzie mówiła i to też Wam tutaj widzę, że z tej, z całej sytuacji wyniknie jakiś konflikt i nie będziecie, że tak powiem, spać spokojnie, będziecie się zamartwiać, będzie to Was kosztowało dużo wysiłku, no i tutaj złamane serduszko. Dobrze, to jeśli chodzi o osoby spod znaku koziorożca będące singlami. Teraz zobaczymy, co słychać u naszych par związków małżeńskich. Kochani, a więc tak, Wasz partner Was widzi jako, jako osobę będącą w związku małżeńskim, jako swojego partnera życiowego, jako osobę nawet powiedziałabym taką stanowczą, surową, żyjącą według swoich zasad. Osobę, która zapewnia stabilizację, tak, w związku. Natomiast Wy, kochani, tutaj zapragniecie pewnych, znaczy widzicie możliwość ożywienia tego związku. Wy widzicie swojego partnera, który będzie próbował jakby postawić na nowo ten związek, tak? Powołać na nowo do życia, tak? Ożywić go. No i dodatkowo tutaj będą jakieś, jakieś wystosowane roszczenia, jakieś zasady, jakieś, jakieś żądania, tak? Was połączyło to, że kiedyś wasz związek, zanim był związkiem legalnym, żyliście właśnie w romansie, w takim układzie romansowym, tak? No i teraz tak, po stronie waszego partnera tutaj stary, stabilny związek, nic się nie dzieje, troszeczkę jest tutaj właśnie takiej rutyny, nudy. Natomiast wy, słuchajcie, koziorożce, odczuwacie definitywnie jakieś braki, braki uczuć, bo położyła się na tym karta jeszcze asa kielichów, więc brak Wam tutaj takiej, takiej euforii, takiego, tej radości bycia, e, kochania się, e, brak tej, tej miłości, krótko mówiąc, tak? Więc Wy odczuwacie, wy odczuwacie w tym związku e, taki brak miłości. No i tutaj, <clears throat> i tutaj e, na koniec stycznia jest jakaś rozmowa, jest jakieś rozstrzygnięcie, coś się wyjaśnia, coś definitywnie, jakieś informacje rozstrzygają, co tutaj między Wami się zadzieje. I tu na, na okres, tak zachodzi na okres lutego, Wy, kochani, podejmujecie decyzję, będziecie troszeczkę czuli się poranieni, ale podejmujecie decyzję, już będziecie bardziej ostrożni, nie pozwolicie się drugi raz zranić, więc na luty się szykuje, na luty się szykuje dalsza, dalsza decyzja w tej sprawie. Dobrze, została jeszcze nam sfera zawodowa, a więc koziorożce. Ja tu widzę Was jako osoby, które zażądały, e, zażądały pewnych rozstrzygnięć, e, postawiły się, wręcz powiedziałabym, i na początek miesiąca stycznia widzę wielką radość z decyzji jakichś sądowych, tak? Albo uzyskacie jakieś pozwolenia, bądź jakieś, jakieś sprawy sądowe, decyzje sądowe wywołają u Was początek wielkiej radości, tak? Wielkiej radości. Karta mówi, aby nawiązać współpracę, aby się pogodzić, dogadać, tego typu rzeczy. Tutaj pewien cykl się dla Was, jeśli chodzi o sprawy zewnętrzne, kończy i zaczynają się zupełnie nowe dla Was, nowy cykl dla Was. Coś się całkowicie z końcem stycznia definitywnie zmienia, a za sprawą dalej idzie kompromis, podjęcie jakiejś, jakiejś umowy, która jest dla obu stron bardzo korzystna. Troszeczkę będziecie się tego wszystkiego obawiali, ale, jest, ale te obawy są, powiedziałabym, bardziej po Waszej stronie gdzieś tam w głowie i niepotrzebnie, kochani, bo rozwiązaniem, to już bardziej się przekłada na luty, jest dziesiątka monet, a więc zapali się piękne światełko w tunelu, pewna możliwość, pewien dobrobyt, ujrzycie możliwości, jakie, jakie ta umowa Wam, słuchajcie, później przyniesie. Także tym optymistycznym akcentem dziękuję za uwagę, drogie koziorożce, i oczywiście zapraszam Was do następnych czytań.